Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Good night, Connie. Pora kłaść się spać. A ty bądź uważna. Nie chcemy powtórki z wczorajszej nocy. Tylko nie to! A! Cutie, ochroń mnie! E? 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 Ratunku!
Co się dzieje, Koni?
Mam potwora pod łóżkiem! Serio!
Przestań, Koni. Zawsze jest tak samo. Okej, czy ja dziś kolej?
Ja byłam wczoraj, dzisiaj kolej Missy.
Mam dużo roboty jutro, muszę się wyspać. Lori, ty idź. Okej, już idę. Świetnie, teraz moja kolej. Nie będę mogła zasnąć. Ja to mam pecha. Wiecznie to samo. Jedyną straszną rzeczą jest hmm, ta babka. Ble.
Może potwór ją porzucił?
Potwór istnieje tylko w twojej wyobraźni. Śpijmy.
Dziękuję, że ze mną zostajesz.
Nie ma za co. A teraz idź spać. Connie, to nie może tak trwać. Dziś spędzisz noc sama.
Ale potwór.
Spokojnie, musisz tylko liczyć owce. I robić coś, co bardzo lubisz, jak babeczki.
I dużo się śmiać.
A! Zrobię babeczki, ale co jeśli będzie dużo potworów?
Connie, przyszły fantazys wiedzą, jak się pozbyć strachu.
Naprawdę? Jak?
Pomoże magiczny hełm.
Wow! Hełm fantazji!
Wow! To nie jest zwykła czapka. To magiczny przedmiot, który dodaje odwagi właścicielowi.
Hej, Connie, do twarzy ci z tym.
Robisz się odważna.
Tak, wyglądasz całkiem jak fantazji.
To nie magia, mam rację? Nie, ale ona jest zadowolona.
Zobaczmy, czy wreszcie zaśniemy. Jeśli nie, zajmą się tym zwierzaki.
O nie! A! Jedna owca, druga, A! O! A! O! A! Muszę zrobić babeczki. Sto owiec, tysiąc owiec. A? A, wezmę hełm. Idźcie stąd. Hmm.
Co to za hałas? Ale bałagan.
Co ty tu robisz?
Dzięki rozumnej Susu i temu małemu magicznemu hełmowi cienie zniknęły.
Mam dla ciebie niespodziankę, Koni. Hełm wcale nie ma mocy. Sama pokonałaś swój lęk.
Hmm? Serio? Samodzielnie? To znaczy, że jestem bardzo dzielna.
A kiedy jesteś dzielna, zmyślone potwory znikają.
Dziękuję za pomoc. Magic Tears! Wow!
Wow!
O, super!
Jestem padnięta.
Wow! Ta. O. Wow! Wow! Duchy!
Duchy!
A! Ale potworów nie ma!
To magiczny hełm.
A nie mówiłaś, że jest nieprawdziwy?
Daj go na wszelki wypadek.
Oddawaj go!
A!
Hej, jak im poszło w nocy?
A! Ej, nie miałyście mi pomóc? Nie uciekajcie! Policzcie owce albo coś.
Jesteś pewna, że jesteśmy bezpieczne?
A! Mówiłam wam, potwory nie istnieją.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Największy żart.
Zobaczcie, co wczoraj znalazłam w rzece.
I to nie pierwszy raz. Muszą bardziej uważać.
Prawda, plastik bardzo szkodzi wszystkim rzekom. To nie może być tak, że zanieczyszczają nam wodę. Chodźmy i dajmy dzieciom z doliny nauczkę.
Ehm, pokolorujmy wodę.
Nie przesadzamy odrobinę.
To tylko na troszkę.
Chodźmy zobaczyć ich zdziwione miny przez lornetkę.
Okej, ale ten żart będzie zabawny.
Trzy! Wygrywam! Spójrz teraz! Ja wygrałam.
Teraz ja. Gotowe na mój wynalazek? Latający kamień!
Uwaga! Nie! Co ty zrobiłaś, Missy?
Ja nic.
To czemu woda jest fioletowa? I bąbelki z domów też. Chodźmy zobaczyć smoczkową fontannę.
Hashtag fiolet, hashtag woda.
Woda o smaku lodu?
Coś jest nie tak z naszym światem.
Trzeba poprosić o pomoc fantazji.
Skrzydlate serce chce teraz pojawić się tam. Mały krok tu, mały krok tam i portal fantazji
ujawni się nam.
Gdzie się wszyscy podzieli?
Pokaż mi!
Tam jest Lala.
Biedna Katie.
Zobacz, jest taka bezradna.
<laughs> Kolorowanie wody to był świetny pomysł.
Hmm.
To sprawka Fantasies. Zepsuły nam wodę. I jeszcze patrzą na nas przez lornetkę.
Śmieją się z nas. Świetnie się bawią. To jakieś kpiny. Zemścimy się.
Hmm. Hej! Connie robi ciasteczka. Chodźcie do doliny.
Ja chętnie zjem.
Hej, zaklep mi jedno. Ja nie latam.
Gdzie ty tak pędzisz?
Na ciasto Connie.
Teraz my popatrzymy. Zobaczymy, kto będzie się śmiał ostatni. Wow!
Wpadły już na pierwszy żart.
Zobaczmy. Jestem pewna, że mówi... A, kocha pomarańczowy. Pasuje mi do moich oczu.
<laughs> Wpadły już w drugą pułapkę.
O tak, chociaż wolę już wyglądać jak jagoda. Um, przyłapały nas.
Już, wystarczy.
Czy?
Pofarbowałyście nas.
A wy naszą wodę.
To tylko żart. Kolory zaraz znikną. Chciałyśmy dać wam nauczkę. Dziś znalazłyśmy w rzece plastikową butelkę. A to jest złe.
Woda jest bardzo ważna dla świata. Wszyscy musimy wodę szanować, żeby nasz świat w dobrej formie zachować.
No, to był to słaby żart.
I nie zaśmiecamy rzeki.
Eee, ktoś to wyrzucił.
A, znowu ta butla. Mówiłam nie.
A ja tak.
Ej, to moja butelka. Dzięki, że ją znalazłyście. Wiatr mi ją wyrwał. Swoją drogą, co świętujecie?
Co my świętujemy?
A!
Święto kolorów!
<laughs> Okej, okej, sorki. Szczerze mówiąc, trochę przesadziłyśmy, ale i tak zrobiło się całkiem śmiesznie. <laughs>
Fantasy Magic Tears!
Wow, ale ładnie.
Wow!
A? Hmm.
Jest pięknie! Powie mi ktoś, co się właśnie stało?
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Tiara, Tiny!
Tina, dziś obchodzimy Dzień Skrzydlatego Sąsiedztwa.
Zaproszenie zaakceptowane, ale siedzenie mam nieco poobijane.
Mam do ciebie prośbę, pożycz mi swoją tiarę. Potrzebuję czegoś pięknego. Proszę, proszę.
Okej, tiarę ci swoją pożyczę, ale przestań do ucha mi krzyczeć.
Wszyscy będą mi w tym roku zazdrościć stylu.
Lecz zasad się nie waż pominąć. Pamiętaj, że tiara nie może zginąć.
Nie martw się, ja się nią zajmę.
Hehe.
O! Wow, ale wielki ananas.
Podoba ci się to złotko? Nawet o tym nie myśl. Pożyczyłam je od Fantazji. Jest ze specjalnego drewna. Będę wyglądać lepiej niż Candy.
Nie licz
Mm?
Hmm?
na to.
Wow!
Wow!
Mogę ją założyć do zdjęcia?
A ja, żeby zobaczyć, czy umiem zgadywać? Chcę się przekonać, czy mi pasuje.
Nie, nie i nie. Muszę na nią uważać. Jest bardzo drogocenna. Widzimy się na mojej imprezie.
Ta impreza jest dla wszystkich.
Dobranoc, piękna tiaro. Musimy jutro świetnie wyglądać. Mm. Juhu! To już dzisiaj! <laughs> O nie! Moja tiara! Nie!
Tiara tam była, bezpieczna. Naprawdę, Tino, przysięgam ci.
Hmm, bez mojej tiary kula nie działa.
A, Tina nie może już rymować.
Nie mam żadnej mocy bez tiary.
Kto ją ma? Oddajcie mi ją. Byłyście zazdrosne, bo ja ją miałam. Kami, musisz nam pomóc. Ty wyjechałaś, więc na pewno jej nie wzięłaś.
To samo dotyczy <laughs> mnie, bo byłam na łyżwach z fantazji.
Idealnie. Wszystkie mieszkanki ze skrzydlatego sąsiedztwa są podejrzane, oprócz Patty. Proszę wyjść z miejsca zdarzenia.
To mógł ktoś zrobić. Na mnie nie patrz.
Tino, pomożesz mi. Teraz trzeba dokładnie zbadać miejsce zdarzenia. Okulary, wstążka, ładowarka. Aha! Co to jest?
Przepaska Candy.
Hmm. Użyjemy proszku do odcisków. Hmm. Mam aż trzy podejrzane. Zobaczmy. Trzy z was miały powody, żeby dopuścić się kradzieży tiary.
A ja, żeby zobaczyć, czy umiem zgadywać?
Ty, ponieważ Candy ci jej nie dała, sama ją wzięłaś.
Ja jej nie ukradłam.
To czemu na miejscu zdarzenia były twoje okulary?
No tak, wzięłam tiarę, ale chciałam ją tylko przymierzyć. Było ciężko otworzyć sejf.
Hmm, hmm.
Kiedy ją przymierzyłam, zobaczyłam, że źle w niej wyglądam. I ją oddałam.
Hmm, Więc to Lena! Dlatego była tam twoja ładowarka.
Nie wzięłam jej. Kiedy tam dotarłam, sejf już był otwarty, więc zrobiłam kilka zdjęć dla moich fanów. Ech, <laughs> została tam.
Więc w tej chwili nasza jedyna podejrzana to...
Chcę się przekonać, czy mi pasuje.
Sasza!
Ale ja już mam swoją ananasową koronę. E, gdzie...
Więc jak wyjaśnisz, że znalazłam to na miejscu zdarzenia, hm?
Hmm. E. E, używam jej do prezentów. Każdy mógłby taką mieć.
Jasne. A czemu się tak denerwujesz?
Nie, ja nie. Moja korona!
Nie uciekaj!
A!
Za nią!
A! Chciałam tylko uratować moją ananasową koronę.
Lady, to Tiara, chodź tu.
Teraz rozumiem. To ślady zwierzaków.
Ups, jak mogłam to przegapić?
Przepraszam, Saszo. Wiem, że nigdy byś niczego nie ukradła.
Nie przejmuj się. W końcu to nie Candy nas zaskoczyła, a jej zwierzak. Magic Tears! Wow! O, super! Niech żyją obchody Dnia Skrzydlatego Sąsiedztwa.
Fantastycznie! Ta szalona intryga nasz dzień odmieniła, ale na szczęście historia dobrze się skończyła.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Baby Nautka, kosmiczna przygoda.
Tak właśnie ochroniłyśmy wzgórze fantazji przed wielkim supermeteorem.
Wow!
Mówiłam wam już, jak powstają takie meteory.
Słyszałyście historię o fantazji skoczku? Fantazji, która dotknęła gwiazdy.
A właśnie, wiecie, ile w sumie jest gwiazd?
<clears throat> I wiecie, jak dotknęła tej gwiazdy? Skoczyła tak wysoko, że...
A ja wczoraj odkryłam planetę Łez.
Wendy, przestań! Chcemy słuchać ciekawych historii.
Baby Nautka wylądowała na tej planecie i nie mogła wrócić. I nadal tam płacze.
Serio?
Wow!
Naprawdę?
No jasne, że tak. Baby Nautka wyruszyła w kosmos dawno temu i podróżowała i utknęła.
Czemu?
Hmm, bo Baby Nautka nie wiedziała, jak ma wrócić.
Co? Baby Nautka wciąż tam jest? Samiutka?
O, jakie to smutne.
Ciągle myślę o tej Baby Nautce. Utknęła w kosmosie. Całkiem samiutka.
Jak coś takiego mogło się nam zdarzyć? Naszym zadaniem jest strzec i chronić.
Tak, lecimy w kosmos.
Nie mogę się doczekać! Łzawiąca planeto, nadchodzę!
Yippee! Huh?
A!
Ha!
Nic ci nie jest? Tak nie da rady. Tam jest bardzo zimno i skrzydła szybko zamarzną. Muszę skakać z lodowej chmurki na chmurkę. Auć!
<laughs> Co wy robicie?
Chcemy udać się w kosmos i uratować Baby Nautkę.
Baby kogo? A, tak. Baby Nautkę. <laughs>
Skoczmy tak jak fantazji skoczek. Wyruszamy w kosmos!
Wyruszamy w kosmos!
Wyruszacie w kosmos?
Tak!
To może wam się przydać walkie-talkie.
Wow!
Ale co mam robić? Historia o Baby Nautce jest kłamstwem, ale nie mogę się przyznać. Przestaną mnie lubić, a chciałabym tylko, aby mnie czasem wysłuchały.
Wendy historię zmyśliła, ale Missy kłamstwo wykryła.
Serio? Zaraz jej pokażemy Baby Nautkę.
Teraz dziewczyny jej dadzą nauczkę, a ja się udam na ucztę.
O, ale to ciężkie. Następnym razem ty niesiesz.
Co się dzieje?
Spójrz, a zobaczysz.
To niemożliwe! To planeta Łez!
Czy to nie tam utknęła Baby Nautka?
To tam utknął. A, tak, Baby Nautka.
Więc Jenna i Jessie tam poleciały.
Ale jak?
Doskoczyły. Zobacz, mam je na linii. Hej, Fantasy, wszystko okej?
Nie, nie możemy wrócić! Pomocy, ratunku! <laughs>
I co my poczniemy? Chciały uratować Baby Nautkę i same utknęły.
O nie, nie martwcie się. Pomogę wam. Winnie, szybko, do rakiety. Nie martwcie się, zajmę się tym. Wow, dotarłam! Jenna, Jessie, gdzie jesteście? Baby Nautka, ale ja cię wymyśliłam. Hmm. Baby Nautka, <laughs> hi, wreszcie cię znalazłam. Huh? Ale co wy tu robicie? Jak się tu dostałyście?
Nabrałyśmy cię!
Wiemy, że Baby Nautka nie istnieje. Usłyszałyśmy cię przez walkie-talkie.
To prawda. Chciałam tylko powiedzieć ciekawą historię. Tak mi przykro.
I opowiedziałaś, ale nieładnie tak kłamać. Za to potem bezinteresownie przyleciałaś nam pomóc. Jesteś dobrą przyjaciółką.
Teraz to dopiero masz historię. Magic Tears!
To niesamowite.
Wow! Swym przyjaciołom nigdy nie mów kłamstw, bo prawda to zawsze najcenniejszy skarb.
Więc Baby Nautka nie istnieje?
Bajka prawie się skończyła, a Pandy niczego się nie nauczyła.